Tak, nie wiem, co się do końca stało, ale skraszowało grę i wyłączyło nagrywanie, więc fajnie. Dobra. To teraz, gdzie jest ten serwer? Tutaj jest chyba ten serwer. Polski, chwila, chwila, moment. O, na ten wejdźmy. To jest chyba jeden z serwerów, w których się jakieś doświadczenie zdaje. Czyli są takie, tam jest, tam losowo się przydziela do danej. Tak, to jest to, że losowo akurat, o, fajnie, jesteśmy dinozaurem. Lagi, ściny, 10 FPS-ów. Nie lubię tej mapy już. No ja. Dobra. Więc ja wam tylko pokażę grę solo. Jak gra solo faktycznie wygląda. Survival weźmy. Jesteśmy człowiekiem. Tak. <clears throat> Jesteśmy człowiekiem. W momencie, gdy wybierzemy grę solo, nie da się być dinozaurem. Niestety. Change class. Są, tak jak u dinozaurów jest więcej klas, to tutaj mamy tylko 5. Pathfinder, Scientist, Commando, Pyromaniac i Trapper. Ten strzela sieciami, tak jak mnie ustrzeli na tej zimowej mapie, ale my weźmiemy sobie Komandora. Dobra, ready. Tak to wygląda z gry. Ja muszę dotrzeć tam. Znaczy, chcę dotrzeć. O nie! Ale lagi. Oczypanie. No nie.
Co jest? Udaję Izaka. Tego master. Tutaj dlatego... To nie tu. A. No trudno, nie mogę już się wycofać. Łocie panie. Dobra. Spróbujmy coś z Digla ustrzelić. Co runda jest coraz trudniej i losowe etapy są. Raz miałem niewidzialne raptora, a teraz są jakieś... Co jest? Nie! Nie! Chyba wam pokażę teraz, jak się umiera. Au. Miałem rundę z kompsognatami. Ten jeden może mi kurwa tak załatwić, że ja nie wierzę. Więc postaram się jakoś... Jesteś! Dawaj mnie to.
Szybko. Nie. Nie wierzę. Nie wierzę, ale mnie do raptorów otoczyło. Ginę. No niestety zginąłem. Przez co dinozaury wygrały. Tak, może się zdarzyć, że będzie Carnotaurus. Może się zdarzyć, że będzie Tyranozaur nawet. Pff, to jest już w ogóle ciężko. Ale jest do zrobienia, tylko że no teraz trochę szczęścia zabrakło. Więc tak, jest solo. To teraz wejdźmy na serwer. Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się. Węgiel, redstone i end. No i diamenty też. Już biorę w ręce kilo. W siebie przedzieram się, nic mi nie upkiełnie. Czeka diaksowy sen. Sorry za to, ale... 1, 2 i 3 diamenty. Jeszcze jeden dla zachęty. Ależ będziesz banu. Weź kur adminie mnie nie banuj. Znowu mam bana. No ja nie mogę. I tak dalej, coś tam leciało. <clears throat> Na może 50 subskrypcji, wiem, że to jest niemożliwe, żeby początkujący kanał tyle wbił, ale na 50 subskrypcji napiszę jakąś piosenkę o Primal Carnage. Do tego. O nie, to będzie las, to będzie się zacinać. Bądźmy pteranodonem. Patrzcie, tak się gra jako pteranodon. Myślę, że pteranodon ma fajnie nawet. Jo. A więc tak. Ten serwer jest fajny, bo tutaj każdy sobie soja trzyma, nawet z tymi, z ludźmi tutaj sobie trzymamy sojusz.
Tak. <laughs> No trudno, dopiero zaczynam, ale ja nie będę ukrywał, że dopiero zaczynam. No to nie jest jakaś tajemnica. A gdzie są inni? Tu są, tu są. Skaczą. Małpy. <laughs> Fajny serwer ogólnie. Polecam z całego serca. Miła atmosfera. Ogarnięta administracja w miarę. I więc tak. Może bądźmy teraz, zmienię klasę. Change class. Bądźmy tyranozaurem. Dlaczego on tak... <laughs> Boże, taki to sztuczne spadanie, co nie? Taki Garry's Mod, taki typowy Garry's Mod. T-Rex to ma jednak głos. On może... W przeciwieństwie do innych, jak nacisnę spację, to T-Rex patrzy w górę. Jak nacisnę Control, znaczy, to on patrzy w dół. I jak on biegnie, to on nie zadaje obrażeń w porównaniu do Carnotaura, który biegnąc rozpędza się bardzo szybko i Papa dinozaur.
A tyranozaur nie ma żadnego tego. Dobra, to tak. Change class. Teraz ten. Ja do każdego dinozaura mam skina. Przypominam. No, zabiły mnie te małe gnojki. Uuu, jedzą mnie. Teraz jesteśmy. Aha, ja tu wejść nie mogę. No nie. A jak zlecę stąd, to ja. No nie. Więc tak się prezentuje gra. I teraz tutaj nasuwa się do was pytanie. Czy chcecie jakieś gameplaye z Primal Carnage? Oczywiście nie, może niekoniecznie na tak nudnych serwerach, ale automatycznych tych, gdzie wybierają team.
Więc tak. <clears throat> W tym miejscu bym raczej zakończył ten odcinek. Dlaczego nie? Coś się dzieje. A! Zjadłem typa. Tak wygląda jedzenie typa takim dinozaurem dużym. Oczywiście ja go wcale nie musiałem zjadać, bo ten serwer jest taki bardziej też do teamowania się. No ale on zaczął. On zaczął we mnie strzelać. On zaczął we mnie strzelać. A, i jak dinozaury się leczą. Tutaj są porozrzucane po mapie takie mniejsze dinozaury i klikamy E. No, jak na załączonym obrazku widać. I fajna animacja tego leczenia, że takie niby. O nie, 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 drogi panie. Tak to się my bawić nie będziemy. Dobra, był Pteranodon. Był Pteranodon. To teraz Tupa. Tupa tak wygląda. Ona może latać bardzo nisko na ziemię, tak jak Pteranodon, ma zwiększony atak i jest sprytniejsza w pomiędzy gałęziami, czy tam gdziekolwiek.
Mogę obserwować. No właśnie. Tam jest chyba. Mogę wyglądać na tej róże? No mogę i obserwować cały park. Tulpa jest bardzo szybkim pterozaurem. A i rykiem możemy oznajmiać, gdzie jest kto. I czasami się ten. What? <clears throat> Więc tak. Więc dobra, to nie, zakończymy gdzieś na górze, żeby mnie nie strzelali. Dobra, więc w tym miejscu kończymy odcinek, więc jeśli chcecie więcej Primal Carnage, no to piszcie w komentarzach, łapkujcie, subskrybujcie i do następnego razu, do usłyszenia. Cześć!